Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj pierwszy odcinek serii Łukasz M. na tropie karcianych sensacji. Moi kochani, przede mną paczuszka od mojego przyjaciela Iwicy, z którym udało nam się załatwić troszeczkę rarytasów, takich, o których prawie nikt nie wie, które są ciężko dostępne w różnych krajach, na innych kontynentach. Tak więc otworzymy sobie teraz tą paczuszkę i Wam zaprezentuję, co w środeczku. Oczywiście są rzeczy, które będę otwierał na osobnych odcinkach. Dzisiaj zrobimy taką ogólną prezentację. I co my tutaj mamy w środeczku? Oczywiście wszystko dobrze zabezpieczone, żeby się nie ruszało. Pierwsza sprawa, moi kochani. Mamy tutaj puszeczkę z Ameryki Południowej. Jak się nie mylę, jest to puszka brazylijska. Czyli są tam te rzadkie karty. Dalej. Tu jest specjalna puszka, która została wydana tylko w Argentynie. W środku są 4 karty limitowane z World Cupa, ale całkiem inaczej będą wyglądać aniżeli te nasze, które do tej pory każdy z Was miał. I tutaj w tej kopercie jest starter pack właśnie z Argentyny, tak samo jak ta puszeczka. I razem będzie 8 limitek, które będą wyglądać całkiem inaczej niż te nasze, bo tylko 8 zostało w Argentynie wydanych. I mamy tutaj jeszcze coś, co też się dopiero niedawno dowiedziałem, że istnieje, ale to po kolei. Najpierw może sobie otworzymy tego starter packa.
Tak to, moi kochani, wygląda. W środku są te karty limitowane, więc teraz tego nie będę otwierał. To będzie osobny odcinek. Album wydany tylko na Argentynę. Tutaj możecie zobaczyć L'Argentina. Tutaj powinny być 4 karty limitowane. Tutaj tak samo. Tutaj mamy puszeczkę z Brazylii. 3 karty limitowane, 11 specjalnych, 26 bazowych. Czyli to będą 3 osobne odcinki, natomiast to Wam dzisiaj już pokażę. Popatrzcie, coś pięknego w środku. Jest to kolekcja World Cup 2014 w Brazylii. Każdy sobie zapewne z kolekcjonerów myślał, że to już wszystko, każdy ma kompleciki. Ja również tak myślałem, a tutaj się okazuje, że w Brazylii wyszły specjalne karty właśnie z tej okazji na Mistrzostwa Świata. Ja tutaj mam 12 kart, a w sumie jest ich 48. Jestem jeszcze na poszukiwaniu 36 pozostałych. Tak więc teraz zaprezentuję Wam te 12 kart. Tak wygląda tył karty. Jak widzicie, wszystko język portugalski, bo w Brazylii taki obowiązuje. Mamy tutaj mecze Włochy kontra Kostaryka, kto grał z kim, jaka grupa, wszystko tutaj jest pokazane. A na przodzie jest stadion Recife, tam gdzie się to wszystko odbywało. Jak widzicie, jest to karta trójwymiarowa, tak samo jak te Double Trouble 5 z normalnej wersji. To jest 3D, jak sami też tutaj widzicie, jest nawet napisane. I jest logo tych mistrzostw. Czyli to jest pierwszy stadion. Teraz mamy kolejny. Porto Alegre. I tutaj jest mecz Nigeria-Argentyna. Następnie Fortaleza, Urugwaj, Kostaryka. Następnie mamy Brazylia. Popatrzcie, jak to się ładnie rusza. I tutaj mamy Szwajcaria kontra Ekwador.
Belo Horizonte. Meczyk Kostaryka, Anglia. Jak widzicie, no najwięcej tutaj na razie Kostaryki jest. Curitiba. Australia, Hiszpania. Następnie Natal. I tutaj mamy Japonia kontra Grecja. Rio de Janeiro. I mamy meczyk Argentyna, Bośnia i Hercegowina. Następnie São Paulo. Meczyk Urugwaj, Anglia. Manaus. Te papuszki. Anglia, Włochy. Cuiabá. Tutaj taki Lampard sobie siedzi. Chile, Australia. I ostatnia karta Salvador. Hiszpania, Holandia. I tak jak mówiłem wcześniej, w sumie 48 kart. Ja mam tutaj 12, brakuje jeszcze 36. Jak będę miał coś, to Wam oczywiście zaprezentuję. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej przesyłki, na temat tej mojej serii Łukasz M. na tropie karcianych sensacji. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Dzisiaj był pierwszy odcinek. Kolejne będą z unboxingiem tych trzech oto produktów. Tak więc to wszystko dzisiaj. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.